Cześć, dzisiaj szybka, ale treściwa informacja, a w zasadzie to dwie ciekawe informacje. Otóż na kanale Clutch Simulations oraz na kanale DJ GoHama pojawił się taki wywiad z Kermitem Kerminatorem, czyli takim koordynatorem społeczności w Giants. No i tam padło mnóstwo pytań. To jest rozmowa, która trwała prawie godzinę 20. Można z niej wyłapać pewne kwestie, ale była troszeczkę chaotyczna, to znaczy tam padały różne pytania, Kermit nie wszystko wiedział, nie do wszystkiego miał dostęp, pewnych opcji nie był pewien, więc jeżeli czegoś nie był pewien, to nie potrafił jednoznacznie odpowiedzieć na te pytania, więc to był taki trochę szalony miszmasz, jeżeli chodzi o całego tego streama, bo zarówno Clutch, jak i DJ GoHam to są osoby, które no dosyć ekspresyjnie wszystko prowadzą, więc tam było dużo śmiechów, żartów, dopowiadania i przede wszystkim tempa, to znaczy te wypowiedzi były bardzo szybkie, ale mimo wszystko chciałbym przytoczyć z tej rozmowy, w zasadzie nie wywiadu, bo to była taka rozmowa z trzech osób w zasadzie. Tam padły dwie najważniejsze kwestie. Numer jeden to sekcje w opryskiwaczach. Jak wiecie, w farmingu no niestety tam był problem z tym, że jeżeli rozkładaliście sobie opryskiwacz, to po prostu w zależności od tego, jak długie były lance, jak było usytuowane pole, czy ono było w prostokącie, czy było po trójkącie, a teraz przypominam, że pola będą też i owalne, więc ten problem tutaj będzie powstawał. I w końcu okazuje się, że będziemy mieli możliwość wyłączania sobie części sekcji na dyszach. To znaczy, tak jak możecie teraz w tle oglądać, jak sobie tym Hardim podjechałem, to pokazuję Wam, jak to wygląda w rzeczywistości. Czyli podjeżdżamy sobie na pole, mamy, no lance są szersze niż cały zakres pola, gdzie pryskamy, no i ta końcówka tam nam jedzie po trawie. Więc mamy do wyboru albo w tym momencie gdzieś tam no, przejechać inaczej na dwa razy, ale znowu będziemy tracili tak jakby no, środki, albo po prostu no, układać to w ten sposób, czy używać innego opryskiwacza, ale też tracimy pieniądze tak jakby, tak, bo brak możliwości wyłączenia sekcji to jest po prostu strata pieniędzy. Więc to wygląda tak, że tam padła informacja o opryskiwaczach ogólnie, ale nie do końca tak jakby no, udało się pozyskać informację, czy to będzie dotyczyło wszystkich opryskiwaczy, czy też wybranych, bo tutaj Kermit mówił o tak jakby no, jednym dużym, czyli pewnie miał na myśli ten samojezdny. Być może tego Birdhooda miał na myśli, któż to wie, bo on do tej pory nie został jeszcze zapowiedziany, więc on mówi, że tak jakby no, widział jeden. Pytanie teraz tylko, czy widział jeden i tylko jeden będzie z tą opcją, czy po prostu no, każdy będzie miał tą opcję.
a w tym przypadku po prostu no, on posiłkował się tym, co miał okazję zobaczyć. Z tego nie wiemy. A wracając jeszcze do tych regulacji szerokości, to tam z tego co pamiętam, to on chyba mówił o tak jakby trzech, czterech możliwościach ograniczenia tego, czyli raczej nie będzie to tak dowolnie, że sobie, nie wiem, trzy ostatnie wyłączamy i fajnie, tak, bo nam trzy ostatnie wychodzą za miedzę gdzieś tam, tylko to raczej będzie na zasadzie pewnie tak jak mamy lancę i ona się rozkłada, dajmy na to, na 2 razy 3, 4 i tak jakbyśmy mogli ją podzielić na, niech to będą cztery równe części, to prawdopodobnie będzie można w ten sposób no, tym jakoś tam regulować, czyli będzie można pewną szerokość tak jakby wyłączyć. Wątpię, że będzie to tak płynnie robione, że będziemy sobie mogli przesunąć, ale no, taka informacja tam się pojawiła, on też nie był do końca w stanie sobie przypomnieć i powiedzieć, no jak to wyglądało. Więc no cóż, trzymajmy kciuki, żeby to mimo wszystko były wszystkie dostępne opryskiwacze. Druga rzecz to jest usprawnienie dotyczące naszego garażu. Jak wiecie, możecie sobie teraz w tle oglądać, z tym garażem był jeden problem. Jeżeli mieliście czegoś dużo, czy w posiadanych przedmiotach, czy w przedmiotach wypożyczonych, to każdy kamień, każdy płotek, każde drzewko, wszystko co mieliście kupione czy też wypożyczone, trzeba było bezsensownie w prawo i w lewo scrollować, żeby to znaleźć. Otóż teraz ma się to zmienić i wszystko ma być skatalogowane tak, jak jest to w sklepie, czyli przyczepy do przyczep, ciągniki do ciągników, pojazdy do pojazdów, placeable do placeable. I w końcu zrobi się nam we farmingu porządek i chwała im za to, za tego typu zmiany, bo teraz to jest tak jakby odbicie rzeczywistości, że ktoś przychodzi i mówi, że <laughs> ale to jest w ogóle farming 19 na shaderach. Niech nam sobie będzie farming 19 na shaderach, ja się tego nie czepiam. Niech on tam będzie wyglądał jak wyglądał, byle byłby progres. To znaczy ja progres rozumiem w ten sposób, że pojawiają się zmiany, zmiany na plus i drobne zmiany i większe zmiany. To znaczy wszystko, co jest zmianą, tak jakby w przód, nie cofamy się wstecz, jest na plus. Czyli to, jak gra będzie wyglądała graficznie, to jest jedna kwestia, odstawiamy to na bok. To, jak będzie wyglądała na przykład ekonomia, to jest druga kwestia. To, jak będzie wyglądała hodowla zwierząt, to jest trzecia kwestia i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chcemy porównywać Farminga 19 i Farminga 22 w jakikolwiek sposób, no nie możemy skupiać się tylko i wyłącznie na jednym aspekcie. Trzeba to zrobić tak jakby jeden do jednego, ale w konkretnych obszarach gry, czyli mamy hodowlę, powiedzmy w 19 wyglądała ona tak, w 22 wygląda tak. Mieliśmy tekstury powiedzmy ziemi gdzieś tam w 19, mamy tekstury ziemi w 22 i dopiero wypadkową tych wszystkich tak jakby porównań może się dostać po prostu wtedy jakikolwiek obraz gry, jak ona wyglądała wcześniej, a jak będzie wyglądała teraz. Tak samo pojazdy, licencje, no, w zasadzie każdy aspekt tej gry, żeby móc powiedzieć, jak ona będzie po premierze wyglądała, żeby móc wydać, że tak powiem, jakąkolwiek opinię o niej, to trzeba po prostu to wszystko sobie porównać. Jeżeli wchodzicie w 19, potem wchodzicie w 22 i widzicie, ale tutaj to nic nie zmienili, jeden, tu tak jak było, a i w ogóle te same błędy, no to wtedy proste, tak, widzicie, nic się nie zmieniło. Ale żeby to móc zrobić, no to po prostu trzeba poczekać do premiery, zasiąść za sterami i to sprawdzić. I od razu mówię Wam jedną rzecz, to tak już ja to zauważyłem. Zanim, o ile jeszcze oczywiście gracie w 19, to nie ma tematu. Natomiast jeżeli odłożyliście już 19 na półkę, tak jak ja, to powiem Wam jedną rzecz. Zanim odpalicie sobie 22, zanim będzie ta premiera, zanim wybije ta godzina, minuta po północy, to odpalcie sobie 19. Odpalcie sobie 19, pobawcie się, pojeździcie, pooglądajcie to wszystko i wtedy dopiero jak odpalicie, powiedzmy, robicie takie płynne przejście z 19 na 22, to dopiero wtedy da Wam to ogląd sytuacji, na ile ta gra się zmieniła i dopiero wtedy będziemy mogli powiedzieć, co tak tam naprawdę zostało usprawnione. Ok, tyle głupiego gadania ode mnie. Na razie, cześć.